Cześć, dziś chciałem Wam pokazać oraz opowiedzieć o nowym, wysokiej klasy, mocno designerskim głośniku All-in-one, jakim jest Sonus Faber Omnia. Zapraszam. Włoski producent Sonus Faber znany jest z pięknego oraz szczegółowego wykonywania swoich konstrukcji. Kolumny tego producenta są naprawdę unikalne i mają swój charakter. Producent o swoim nowym produkcie mówi, że jest to ekosystem, który ucieleśnia wartość i dziedzictwo Sonus Faber od włoskiej tradycji po nowoczesne technologie. I faktycznie tak jest. Wizualnie to, co rzuca nam się w oczy, to wielowarstwowy drewniany blat, który natychmiast przywołuje na myśl ikoniczny włoski styl i niepowtarzalny design Sonus Fabera. Wykończenie w kolorze orzecha włoskiego zapewnia domową i tradycyjną atmosferę, natomiast wykończenie w kolorze grafitu oferuje nowy, industrialny wygląd. Patrząc na same kształty urządzenia, widać, że Sonus Faber włożył dużo serca, żeby nie był to głośnik standardowy, ale mebel zdobiący nasze pomieszczenie. Ale czym tak naprawdę jest Sonus Faber Omnia? Omnia to wysokiej klasy głośnik bezprzewodowy, który oferuje wszystkie połączenia, jakich tak naprawdę potrzebujemy. Od urządzeń strumieniowych poprzez gramofon do telewizora poprzez złącza HDMI. W środku znajdziemy stereofoniczny, czterodrożny system zamknięty, zoptymalizowany przez DSP o mocy znamionowej 490 W. Pasmo przenoszenia urządzenia to od 30 Hz do 25 kHz. Jeżeli chodzi o wejścia, mamy, tak jak mówiłem, wejście HDMI ARC, wejście analogowe oraz wejście fono. W komplecie mamy dedykowaną przejściówkę, która umożliwia nam i ułatwia podłączenie właśnie kolejnych komponentów. Łączność sieciowa może się odbyć za pomocą kabla ethernetowego lub Wi-Fi 2, 4 lub 5 GHz. A z innowacji i rozwiązań technologicznych mamy Senso, czyli dotykowy podświetlany drewniany panel górny głośnika Omnia. Czuły na dotyk interfejs umożliwia bezpośrednie sterowanie systemem, a dodatkowa obsługa zdalna jest możliwa za pomocą dołączonego pilota oraz smartfonu lub tabletu. Podświetlane linie informują o trybie pracy głośnika, używanej usłudze transmisji strumieniowej oraz wybranym wejściu, a także umożliwia regulację głośności. Kolejną rzeczą jest crescendo, czyli zaawansowany system przetwarzania sygnału daje większe poczucie wymiarowości. Sprytnie wykorzystuje dwa pełnozakresowe głośniki boczne. Tworzy on wyraźny front falowy, który dzięki odbiciom w pomieszczeniu naśladuje występ na żywo. Z mojego spostrzeżenia troszkę przypomina to technologię stosowaną w systemach Atmos. Sonus Faber Omnia, jak na urządzenie o szerokości 65 cm, i wadze 8 kg gra zaskakująco ciepło i przyjemnie. Szczerze, nie wiem, jak udało się producentowi wyciągnąć tak dużo głębi i dołu z tak małego urządzenia. Jak na Sonusa oczywiście przystało, średnie i wysokie pasmo jest mocno wyeksponowane, dzięki czemu usłyszymy więcej szczegółów. Czy można porównać ten aktywny system do soundbara? Stanowczo nie. I robimy mu krzywdę takim określeniem. Jest to pełnozakresowy system stereofoniczny. Stanowczo bliżej mu do rozwiązania takiego jak Naim Muso 2, gdzie oczywiście brzmieniowo Naim na przetwornikach Focala zagra zupełnie inaczej, ale jak to zawsze jest to kwestia odsłuchowa i bardzo indywidualna, co po prostu nam się podoba. Więc zachęcam do odsłuchu sprzętu w naszych salonach. A ja ze swojej strony Wam dziękuję. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji naszego kanału oraz o naciśnięciu dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z materiałami, które udostępniamy na naszym kanale. A w opisie filmu znajdziesz link do zakupienia wysokiej klasy głośnika aktywnego Sonus Faber Omnia. Do zobaczenia.